Panie prezesie, wiemy, że popiera pan pomysł organizacji zimowych Igrzysk Olimpijskich w Krakowie, w Polsce. A czy uważa pan, że nasz kraj stać na wzięcie na swoje barki kolejnej wielkiej imprezy po Euro 2012?
Myślę, że stać, myślę, że ta inicjatywa jest ważna dla polskiego sportu. Za tym idzie również infrastruktura sportowa, ale również ta infrastruktura taka okołosportowa, prawda? Każda taka duża impreza daje tytuł do inwestycji, te pieniądze na ogół się wtedy znajdują i po imprezie jednak zostaje nam coś wartościowego. A ja, patrząc z punktu widzenia sportowego, widzę od razu montaż nowych grup, prawda, selekcja, badania preselekcyjne, diagnostyczne, co można po prostu byłoby bardzo szeroko w ramach programu przygotowań do Igrzysk Olimpijskich 2022 bardzo szeroko rozpocząć szkolenie i mielibyśmy wtedy sporty zimowe na dużo wyższym poziomie niż dotychczas. Infrastruktura sportowa, a szczególnie brakuje nam na przykład toru do jazdy szybkiej na lodzie, czy toru saneczkowego. Te sporty poszłyby natychmiast do przodu. W tej chwili nasi zawodnicy, tak jak my kiedyś, startując z Małyszem na zagranicznych obiektach, byliśmy wszędzie petentami i nas albo wpuszczano, albo nie wpuszczano, prawda? Nie mówiąc o tym, że grupa była praktycznie cały czas za granicą. W tej chwili mamy obiekty, które spowodowały między innymi to, że Adam Małysz zakończył karierę, a mamy bardzo szeroką grupę zdolnych sportowców, którzy liczą się w tej światowej rywalizacji. I jeżeli iść tym tropem dalej, to trzeba byłoby doprowadzić do wybudowania tych obiektów bez względu nawet na Igrzyska Olimpijskie. Natomiast Igrzyska dają ten tytuł, więc to by się świetnie wpasowywało. Wielka impreza połączona z potrzebami, które mamy.
Wspominał pan właśnie o brakach w infrastrukturze. A gdyby założyć, że Kraków miałby dziś, tej zimy zorganizować igrzyska, to co udałoby się rozegrać? Ile konkurencji, patrząc realnie?
Patrząc realnie, no myślę, że narciarstwo klasyczne, bo tutaj co prawda nie dziś, bo tam jednak średnia krokiew wymaga przebudowy, trasy biegowe wymagają jeszcze dokończenia, ale to jest przy całej tej idei dość kosmetyczne zmiany, które w ciągu 2 lat można zrobić, prawda? I w kontekście 2022 to jest dość czasu. Natomiast na pewno tor łyżwiarski by trzeba było wybudować do jazdy szybkiej na lodzie. Na pewno tor saneczkowy to jest też bardzo, bardzo taka ważna inwestycja w całej tej idei. Narciarstwo alpejskie można by zgodnie z tą ideą współpracy ze Słowakami w zakresie organizacji tych igrzysk zrobić na Słowacji. Tam mają lepsze warunki ku temu. Być może trzeba byłoby wybudować jeszcze jakieś jedno lodowisko czy drugie w okolicach Krakowa, tam gdzie potem trzeba od razu patrzeć, potem byłoby dalej wykorzystywane. A na tego rodzaju obiekty jest ciągle duże zapotrzebowanie w Polsce, ciągle ich brakuje i to byłaby szansa. Myślę, że rozbudowałyby się lotniska, pobudowałyby się nowe drogi, między innymi ta dwupasmówka w kierunku Zakopanego mogłaby być podciągnięta w okolice Nowego Targu. Wiele rzeczy by za tym poszło. Myślę, że taki kolejny wysiłek duży opłaciłby się Polsce, ale oczywiście najbardziej Małopolsce. Małopolska by tutaj na tym skorzystała.